Cześć, witajcie. Postanowiłem opowiedzieć trochę o słuchawkach Redmi Buds 5 Pro. Była już tutaj recenzja, ale teraz chciałem powiedzieć Wam opinię po roku użytkowania. Jakość, w sensie nic się nie stało z nimi. Bateria trzyma jak działała. Wszystko działa jak należy, bo słyszałem pogłoski, że po kilku miesiącach padają i trzeba je odsyłać do reklamacji. U mnie się nic takiego nie dzieje, jest wszystko w porządku, nic się nie rozłącza, nic się nie, bateria dobrze trzyma. Więc mogę polecić te słuchawki. Była na nie przecena, kosztowały 199 zł, a teraz kosztują 249. Wyszły już Xiaomi Redmi Buds 6 Pro, ale nie widzę pomiędzy nimi tak dużej różnicy, żeby trzeba było kupować szóstki Pro. No i to tyle.
0% sterowanie powiększeniem w suwak. Przycisk 0% przycisk.